Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Dzisiaj środa, nie żartuję, dzisiaj piątek i kolejny Tech Newsy. Środa nam wypadła, biorąc pod uwagę Folda 4, który miał swoją premierę. Tak, widziałem, że niespecjalnie jesteście zainteresowani Foldem 4 i Flipem 4, no ale może to się zmieni. Dzisiaj urządzenie powinno do mnie dotrzeć, więc testy zaczynam dzisiaj. Myślę, że 10-14 dni na recenzję. Jeżeli macie jakieś pytania, dajcie oczywiście znać. Natomiast my zaczynamy sobie od innego Folda, a mianowicie Mixa Folda 2 od Xiaomi. Absolutnie zjawiskowe urządzenie. No muszę przyznać, że zaczyna się robić bardzo ciekawie w tej kategorii. Urządzenie oczywiście składane tak samo jak Fold, czyli do środka, na zewnątrz mam ekran. Natomiast to, nad czym się najbardziej skupili na konferencji, była grubość sama urządzenia. Chwalą się tym, że smartfon ma 5,4 mm grubości po rozłożeniu. Fold 4 ma 6,3 mm. No, milimetr różnicy. No myślę, że przy tak małej różnicy, ale przy tak małej wartości będzie to jednak gdzieś tam zauważalne. Pytanie, jak z tym ekranem, czy on faktycznie też jest trochę wklęśnięty względem samej ramki, jak w przypadku Folda, to ciężko wywnioskować trochę po tych grafikach, które się tutaj pojawiły oficjalnych. Natomiast no, różnica jest taka, że po złożeniu mamy 13,2 mm z etui, bez etui 11 mm. I tu jest różnica już, bo w najgrubszej części prawie 16 mm po złożeniu ma Fold 4. No więc to jest różnica 5 mm, to jest pół centymetra, to jest bardzo, bardzo dużo. Zobaczymy, bo Fold od Xiaomi dwójka składa się też zupełnie na płasko. W przypadku Folda 4 od Samsunga niestety nadal mamy ten trójkącik taki nieszczęsny, który tam występuje. Szkoda, no ja żałuję, że nie ma tych motylków, które tam wcześniej występowały, o których mówiłem przy dwójce, natomiast no zobaczymy, jak to finalnie będzie się kształtowało. Reszta rzeczy jest no, dość dobrze znana, bardzo podobnie to wygląda, 260 gramów około, jeżeli chodzi o samo urządzenie. Zewnętrzny ekran jest AMOLEDowy, 120 Hz, ma przekątną 6,56 cala, małe ramki po lewej, po prawej stronie, u góry na dole trochę większe, więc nie jest to tak super symetryczne, ale wygląda i tak imponująco moim zdaniem. W środku mamy ekran 2K+, 8 cali z kawałkiem, no również 120 Hz, 1000 nitów jeden i drugi. No zobaczymy, na papierze wygląda to fantastycznie. No i oczywiście w takich urządzeniach bardzo ważne, oprócz tych wszystkich funkcji, które są towarzyszące powiedzmy temu, że mamy dwa ekrany, czyli jeden duży, jak to będzie zarządzane, a to idzie tylko sprawdzić dopiero wtedy, kiedy urządzenie uda się po prostu przetestować. Natomiast bardzo ważna jest również bateria 4500, więc 100 mAh większa od Folda 4, więc no zawsze lepiej. Natomiast dużo szybsze ładowanie, 67 W, jeżeli chodzi o przewodowe, Fold jest 25. No więc nawet jeżeli nam ten telefon się by rozładowywał tak samo powiedzmy, a znam życie, że jednak nakładka od Xiaomi trochę lepiej pod tym względem jest zoptymalizowana, no to urządzenie będzie się na pewno szybciej doładowywać.
I to jest fakt, którego nie przeskoczymy. Ogólnie urządzenie robi naprawdę autentycznie fantastyczne wrażenie. Z tych ekranowych rzeczy jeszcze wspomnę o tym, że konstrukcyjnie, no, dzięki samej strukturze ekranu pozbyto się polaryzatora i jest cieńszy ten ekran, więc on może faktycznie dzięki temu urządzenie jest cieńsze. Folia jest bardzo, bardzo cieniutka, która jest no folią, ale szkłem, tak to nazywają. Ciekawe, czy jest też tak odporna, powiedzmy nie bardzo na odciski paznokcia. To sobie sprawdzimy. Ale generalnie zapowiada się to świetnie, bo specka jest topowa, Snap 8 generacji pierwszej, ten oczywiście 8 z plusem, czyli ta najmocniejsza wersja. No i masa różnych tam promienników ciepła, które powodują, że ta temperatura ma się lepiej rozchodzić. Co jest bardzo trudne, zwracam uwagę, przy składanych urządzeniach, bo one muszą działać poprawnie i poprawnie rozpraszać temperaturę zarówno przy formie złożonej, jak i rozłożonej. No i aparatowo 50 megapikseli, jeżeli chodzi o główny aparat, mamy 13 megapikseli, jeżeli chodzi o ultraszeroki, teleobiektyw dwukrotny. Więc na papierze wygląda to trochę gorzej niż w Foldzie, no bo jest dwukrotne zbliżenie, a nie trzykrotne. Natomiast same jakby oczywiście dane techniczne dużo nie mówią i nad tym się nie musimy skupiać. No i na chwilę oczywiście obecną nie wiemy, czy to w ogóle trafi do Europy i czy będzie w naszej cenie. Po przeliczeniu z juanów tam wychodzi chyba 6000, ale wiadomo, że taka cena jest nierealna, jeżeli chodzi o nasz rynek. Zobaczymy. No fajnie, jakby to trafiło, nawet nie ze względu takiego, że nie wiem, dużo osób by to kupiło, czy byśmy wszyscy się na to rzucili, ale konkurencja dla Samsunga w tym segmencie na rynku europejskim byłaby jak najbardziej wskazana. W sensie dla nas zawsze to byłby profit. Więcej takich telefonów składanych zawsze jakby wymaga od konkurencji, żeby bardziej przemyśleć swoją politykę cenową i na to oczywiście liczę. I odnośnie jeszcze tych składanych, tylko bym powiedział, że pojawiła się wczoraj taka plotka. Ja nie byłem pewien, czy to jest do końca prawda. Szukałem jakichś jakby miejsc, gdzie można to zweryfikować, ale później inni youtuberzy zagraniczni zaczęli wrzucać również takie listy z koszyka, powiedzmy, jak wycenione są sprzęty, jeżeli chodzi o Samsunga właśnie w Stanach Zjednoczonych. No to jest absolutnie jakieś, no po prostu szokujące. Kurczę, no nie dość, <laughs> że powiedzmy siła nabywcza w ogóle waluty jest dużo większa tam, to po przeliczeniu, i teraz wyliczam, Z Fold 4, Buds 2 Pro, Watch 5 Pro kupujesz za $739 w momencie, kiedy oddajesz Folda 2 i Watcha 4. I wychodzi 3400 zł za cały zestaw, łącznie jeszcze oczywiście z jakimś etui, no masz te słuchawki, ochronę i tak dalej, i tak dalej.
No naprawdę, to jest coś niesamowitego, że powiedzmy za tyle pieniędzy uda się to finalnie kupić. U nas oczywiście też jest fajna promocja, w sensie jeżeli ktoś ma Folda 3, że oddaje go za 5 koła, no bo to wtedy dokładasz 3 koła i masz nowego Folda. Oczywiście te zmiany nie są jakieś gigantyczne, to będziemy sobie sprawdzać, więc fajnie, że w ogóle można coś zrobić z tym Foldem, jeżeli ktoś kupował w zeszłym roku. Ciekawe, czy w ogóle względem Folda 2 i jak to będzie wyliczane, czy Folda pierwszej generacji, jeżeli ktoś by chciał się przerzucać ze starszego. I kolejna informacja dotyczy przebitej bariery 200 megapikseli, jeżeli chodzi o Motorola X30 Pro, która wreszcie się pojawiła. Ja przypominam, że robiłem obszerne tech newsy odnośnie i tych megapikseli, dlaczego to jest ważne, żeby jakby inwestować w to, żeby było więcej megapikseli. To nie chodzi o to, że nagle zdjęcia będą super lepsze, tylko że rzeczywiście ilość megapikseli może zastąpić pewien zakres ogniskowych, oprócz szerokiego kąta naturalnie ze względu na konstrukcję soczewek. Natomiast to jest fajna droga i rzeczywiście musieliśmy trochę długo czekać od momentu, kiedy Samsung zaprezentował tą swoją matrycę, do momentu, kiedy ona wreszcie weszła. No i pojawiły się właśnie w motce X30 Pro. Oprócz tego to jest 200-megapikselowy aparat ze światłem 1.95 z optyczną stabilizacją. No oprócz tego mamy 50-megapikselowy ultraszeroki i 12-megapikselowy teleobiektyw, dwukrotne zbliżenie. Tutaj zwrócę uwagę, że ten główny obiektyw oczywiście może łączyć piksele 4 do 1, 16 do 1, a więc może robić zdjęcia i 200, 50 i 12,5 megapikselowe i pewno w domyśle one są 12,5 megapikselowe. Natomiast pokazywałem wielokrotnie, że przy 50-megapikselowych zdjęciach gdzieś tam w testach, a przy 108 to w ogóle różnica między robieniem zdjęć w tym podstawowym trybie, a w tym takim wyższej rozdzielczości jest widoczna i oczywiście zdjęcia się dłużej zapisują, więcej zajmują, ale ilość szczegółów i detali jest rzeczywiście porażająca, więc przy tych 200 megapikselach no jestem ciekawy, jak to będzie faktycznie wyglądało. Natomiast jeszcze, jeżeli chodzi o resztę specyfikacji, no to jest generalnie topowa, no bo mamy Snapa 8 z plusem generacji pierwszej, teraz będzie wysyp tych procesorów, 144 Hz AMOLED, no i bateria 4610. Wygląda telefon bardzo fajnie, trochę P30 Pro mi przypomina, jeżeli chodzi o przód, chociaż mniejsze ramki ma. Z tyłu połączenie jakiegoś Vivo z Oppo, coś w ten deseń. Ceny oczywiście są chińskie na razie i w żaden sposób nie są w stanie odzwierciedlić tego, jak będzie to wyglądało w Polsce. Natomiast no, jesteśmy w stanie gdzieś tam się zmieścić może w 3000. Zobaczymy. No i na końcu dwie informacje. Pierwsza, taka dłuższa, Motorola Razr 2022 się pojawia. Oczywiście poprzedniej generacji dwóch właściwie nie miałem, więc ciężko mi się odnieść do poprzedników niestety. Ale będzie to naturalny konkurent Flipa 4. Fajnie, że producenci zaczynają coraz więcej wypuszczać takich telefonów. Jeżeli chodzi o sam telefon, no to wygląda dość podobnie. Różnica oczywiście jest taka, że ten zewnętrzny ekran jest dużo większy względem Flipa, więc na pewno też więcej rzeczy można tam robić i to jest spory plus. Zwracam uwagę, że kluczem, jeżeli chodzi o te telefony z klapką, myślę, że to już się przekonaliśmy na tych trzech generacjach flipów i innych właśnie urządzeń, są dwie rzeczy. Po pierwsze trwałość tego zawiasu, jak to będzie działać i jak dużo można zrobić właśnie z zewnętrznym ekranem. Tu motka może wygrywać. Ale druga rzecz to bateria. No jednak jesteśmy przyzwyczajeni do jakiegoś standardu, a jednak te małe telefony przez swoją obudowę, tą cienką obudowę, która się składa, również bateria jest pewno dzielona, chociaż ciężko powiedzieć, ale myślę, że tak. No nie do końca radzą sobie w takim codziennym użytkowaniu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tych generacjach. Tutaj nowością ma być sposób jakby zginania ekranu, czyli kropla wody. Wcześniej, jak pamiętacie, ten ekran się przesuwał. Nie wiem, czy teraz też to tak wygląda, natomiast teraz po zgięciu po prostu ekran będzie się jakby trochę bardziej w obudowie chował i będzie robił taką kroplę wody, żeby można było złożyć ekran na płasko, no i żeby nie było za dużego jakby promienia tego zgięcia, no bo wtedy ekran by nam się złamał. A po rozłożeniu dzięki temu ma ekran być zupełnie płaski, co oczywiście w przypadku Folda 4 czy Flipa 4 nadal nie występuje. Zobaczymy, jak w tym Mixie 2 Fold, więc no, robi się coraz bardziej ciekawie. Zewnętrzny ekran ma oczywiście 2,7 cala. Jeżeli mówimy o wewnętrznym OLEDowym, również 6,7 cala, 2,4 cala, 1080 pikseli, 144 Hz. No i aparatowo tutaj jest dość klasycznie, 50 megapikseli i 13 megapikseli jako ultra szeroki. No i bateryjnie 3500 z szybkim ładowaniem 33 W. Więc nie jakoś ogromnie dużo, ale to jest mniej więcej między Flipem 3 a Flipem 4. Zobaczymy. Ja jestem ciekawy, mam nadzieję, że w tym roku uda mi się dorwać ten telefon do testów. I na końcu informacja odnośnie 10T 5G od OnePlusa, którego testuję już, nie wiem, chyba 10 dni? Już będzie chyba z 10 dni. Ustalono wreszcie cenę 3899 za wersję 828. No chyba dużo mi się wydaje, bym powiedział. Zobaczymy. Ja jeszcze tak do końca w opinii sobie nie wyrobiłem, ale to już niedługo przede mną, żeby zabrać się za nagrywanie. Ogólnie super telefon, bardzo fajne animacje, całkiem fajnie wygląda, chociaż brudzi się niemiłosiernie, super szybki. Zdjęcia również wyglądają całkiem przyzwoicie. No ciężko się tak na pierwszy rzut oka jakoś mocno przyczepić, bo wszystko działa bardzo, bardzo dobrze. Ale czy te 3899? Ja bym chyba nie powiedział, ale poczekajmy do recenzji. Dzięki, to na dzisiaj tyle. Zapraszam do komentarzy. Jeżeli macie jakieś pytania, to również pozostaję do waszej dyspozycji. Będę wdzięczny za udostępnienie i polajkowanie tego materiału. Trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.